Siema, właśnie wstałem, zapraszam do oglądania czwartego vloga z masy. Dobra, ja już zważyłem się, w ogóle dawno nie nagrywałem, jak widzicie twarz lekko spuchła. Na brzuchu też nie wygląda najlepiej, ale wam nie pokażę. Forma też nie wygląda najlepiej, ale wam teraz nie pokażę. Ale chciałbym was przeprosić za to, że po prostu nie nagrywałem e, przez prawie miesiąc niczego. Dlatego teraz wracam, nagrywam tego vloga, czwartą część z masy. I lecimy teraz standardowo vacuum. dziesięć serii na podłodze, pięć serii w oparciu. Następnie ściadanie i to już zobaczycie co. A no jeszcze bym zapomniał, przez ten miesiąc dużo się zdarzyło, bo mam kolczyk w uchu, w płatku ucha oraz zdjąłem aparat na zęby, więc jest spoko, myślę. Glow up. <laughs> Zaczniemy od suplementacji. Dwie kapsułki D trzy plus K dwa, dwie kapsułki kompleksu witamin oraz dwie kapsułki omegi trzy. A tutaj muszę zobaczyć dokładnie na telefonie, co się znajduje, ponieważ cały czas to jest zmieniane przez trenera. A więc tutaj mamy trzy całe jajka, osiemdziesiąt gramów płatków owsianych, sześćdziesiąt gramów płatków ryżowych, dwadzieścia węglowodanów z owoców, w tym przypadku jabłko, i dwadzieścia gramów W P I w postaci polewy. I czarna kawa do popicia wszystkiego. Widzimy się przy posiłku drugim. Jest godzina ósma pięćdziesiąt siedem, powinna być szósta trzydzieści albo siódma, ale niestety wstałem później, dlatego zaraz będziemy jedli następny posiłek. Dobra, przyszedł czas na posiłek drugi, nic wyszukanego. sto czterdzieści gramów piersi z kurczaka, sto pięćdziesiąt ryżu parabolicznego, sto gramów warzyw, w tym przypadku marchewka, dziesięć gramów oliwy z oliwek oraz trochę soli. I po tym posiłku prawdopodobnie będę robił swoje cardio, ponieważ trener dał mi ostatnio cardio, dwadzieścia pięć minut e, dosyć intensywnego cardio. Ja się cieszę, lubię robić cardio. Trzeba spiąć dupę, człowiek czuje się wręcz jak na redukcji. Ja zabieram się za posiłek, widzimy się chyba przy cardio. Przygotowany bolero i można zaczynać cardio na masie. Trzecie cardio na masie, które robię. Dobra, na telewizorze już David Goggins odpalony, moja aktualna motywacja do ruszenia dupy i do zapierdalania i dawania z siebie sto dwadzieścia procent, nawet dwieście. Bierzemy rowerek. O kurwa, ale łapa tu siedzi. Albo mi się wydaje. Dobra, bierzemy rowerek.
Rowerek już jest na miejscu, siadam i biorę się za cardio. Kurwa! Dobra, jest dwadzieścia pięć, widzowie. Tutaj <clears throat> e, trening Fryty i Dawida Czechowicza od siódemki. Uff. Powiem wam, że cardio na masie to jest wyższy poziom. Uff, jest dobrze, ale czuję, że nogi są spompowane nieźle, mogę wam pokazać. Ja biorę prysznic i... i zobaczymy, co dalej. Okej, ja już wykąpany, ogolony, czuję się jak nowonarodzony człowiek. Idziemy robić e, ziemniaki do posiłku trzeciego. W sumie to ja idę, ale wyjdziecie ze mną, czyli idziemy. Let's go. Dobra, ziemniaki już pokrojone, przyprawione i pokażę wam teraz lifehacka. Zamykacie ziemniaki z przyprawami na wierzchu i robicie mieszu mieszu. I macie idealnie przyprawione ziemniaki. Każdy po prostu na dole, nie wiem, czy wam pokażę, ale też są wszystkie pokryte przyprawą. Idę je włożyć do airfryera i widzimy się przy airfryerze jeszcze. Tu mam biszkopta, tu jest airfryer. W tle słychać frytę, albo nie słychać. Biszkopt, zejdź mi z ziemniaków! Ustawiamy <laughs> frytki full. Ja wstawiam na dwadzieścia pięć minut na dwieście stopni chyba, jeśli się nie mylę. I co jakiś czas pamiętajcie, żeby przemieszać. Tak z trzy razy, trzy, dwa razy w ciągu całego pieczenia. Widzimy się przy gotowym posiłku. Dobrze, a więc ja wrzuciłem i pomontowałem trochę tych reelów, TikToków, jak zwał, tak zwał. Frytki się już zrobiły i czas na posiłek trzeci. Zjem go trochę wcześniej, bo jadę zaraz do fryzjera. Fryteczki prezentują się pięknie, chrupiące. Okej, i idę jeszcze po wołowinkę, warzywko i to będzie posiłek trzeci. No i mamy gotowy posiłek, sto pięćdziesiąt gramów chudej wołowiny, pięćset pięćdziesiąt ziemniaków, sto gramów warzyw, ogórek dzisiaj i troszkę soli na wierzch. I do tego jeszcze będzie suplementacja, dwie kapsułki omegi. Widzimy się jakoś przed fryzjerem, po fryzjerze, zobaczę. Ja już po posiłku jestem przebrany i lecimy do fryzjera. Jak zawsze wszystko na styk, więc już nie przedłużam. Dobra, jestem po fryzjerze, nie jest najgorzej, teraz wygląda gorzej, ale uwierzcie mi, nie jest najgorzej. Jestem Nawet zadowolony, okej, jest godzina czternasta, wracamy, czekamy na posiłek przedtreningowy. Jeszcze wam zrobię trzysta sześćdziesiąt, ok? O, zgubiło, zajebiście. Dobra, wróciłem do domu, ale nie wiem co jest, nie wiem co się dzieje, ale tak mnie odcięło po fryzjerze, że nie wiem czy nie walnę sobie drzemki po prostu z dwudziesto-piętnastominutowej do piętnastej godziny, czy tam ponad piętnastej. I wtedy zacznę montować, bo miałem od razu montować, no ale to nie będzie optymalne, nie będzie to optymalne, jak to teraz się mówi. Dlatego walnę sobie drzemkę, piętnaście dwadzieścia minut, power napa i widzimy się po drzemce, jak będę montował rzeczy. A to jest moja nowa fryzura. Piękna, co nie? Okej, wróciłem po drzemce. Miała być piętnastominutowa, a zrobiła się godzinna z tego. Odcięło mnie solidnie, ale przynajmniej czuję się teraz zregenerowany i za piętnaście minut jest posiłek przedtreningowy. Ja teraz siadam do kompa i spróbuję coś zmontować przez te piętnaście minut, żeby nie zmarnować tego czasu. Okej, wybiła godzina szesnasta piętnaście, już w sumie jest szesnasta dwadzieścia. Idę robić posiłek przedtreningowy, zobaczymy się przy posiłku przedtreningowym. Do zobaczenia. Posiłek czwarty przedtreningowy, sto trzydzieści gramów kaszki, czterdzieści gramów W P I w postaci polewy, banan i dziesięć gramów oleju M C T. Dobra, jestem już w kuchni, czas zrobić intrashake'a i przedtreningówkę. Naj-, najpierw zajmiemy się intrashake'iem. dwadzieścia gramów E A z K F D oczywiście. I do tego dwadzieścia pięć gramów dekstrozy z siódemki. I zalewamy to półtorej litra wody. A przedtreningowo wleci szczypta soli oraz jedna porcja dziesięć gramów od tego cuda. Jest to przedtreningówka Warcry od Geniusa. Prosto z Ameryki. Teraz oczywiście standardowy protokół w toalecie i lecimy na trening push. Dobra, ja już wiadomo po czym. Eee, czas jechać na trening.
Dobra, po raz sześćdziesiąty mówię, że lecimy teraz na trening push. Trzeba zbudować porządne cyce, bo na razie to tutaj jest płasko jak deska. Nie mam pytań. Lecimy. Dojechaliśmy, widzimy się na siłowni, widzowie. Jesteśmy, tutaj widać wszystko. Wszystko zacykane, lecimy robić trening push. Po raz sześćdziesiąty to mówię. Bo jestem kurwa napalony i rozpierdolę ten trening, kurwa. Rozumiesz? Ale dużo przeklinam, przepraszam wszystkich.
Bitch, I be that, bitch, I uh. Bitch, I be that seven one dragon, make a wish I fucking credit. Suicide, they get for granted. Burn the fuck with the league black and burn the fuck with the league charge. Seven war jumpers off, bitch, I break the fucking law. Pulling over cop cars, fuck a pig, tryna cut my wrist, then they saw the slit. Oh shit, this that Uzi motherfucker from the pit. Seven warlord, grab a sword, slice a fucking bitch. Now I'm swerving in the dick, about to ride up up a cliff, bitch.
Break the law, say fuck a pig, always on the devil shit. Killers from the north side, rolling in the seven, bitch. Fuck 'em down the bus, bastards in the tuss. Half cut, getting masked up, coming to rush your passing judgment on the bitch, y'all. Throw 'em in the river, suicidal killer, better known as Sick the Ripper. Stone to the bone, me and Uzi got the throne, all alone with the tone. Let the bullets take me home, yeah.
Tears, blood, sweat for my set. When I pop up in my city, everybody show respect. I'm a Florida boy, feel like Kodak Black. Got a hold of Mac, I thought I told you that your hoe gon' throw it back. Come through to my cul-de-sac, don't bring no fellas through. Girl, just me and you. Get down on your knees and I'ma show you what this Nina do. Pop up with a Mac eleven to send your body to heaven. Got a bald head, big money that's never ending, yeah.
Na razie, do jutra. Po treningu lecimy na posiłek potreningowy. Dzisiaj bardzo udany trening. Cieszę się, bo ostatni tydzień naprawdę dał mi w kość. Domyślam się przez co, przez brak, przez brak regeneracji i takie tam. Czas wracać na dobre tory i tyle. Pewnie nic nie widzicie, ale tu mam auto. Otwieram właśnie je. A i to jest właśnie minus, że teraz jak będę nagrywał vlogi, to nic nie będzie widać, dlatego odpalę już auto, żebyście coś widzieli chociaż. O kurwa, jestem dzbanem. Dobra, widzicie coś? Odkładamy tu plecak do tyłu. Boże, jaki ja gadam dużo. Co jest ze mną nie tak? Odpalę latarkę w telefonie. Dobra, y, ja muszę naprawić te światło w aucie, bo patrzcie. Bo te światło tutaj nie działa w moim Seicento i muszę robić prowizorkę taką. Czekajcie, położę telefon na kierownicę. Kurczę, pieczone, ja już jestem głodny. Okej, więc um, jestem po treningu, bardzo udany trening, bardzo ciężki, sprogresowałem prawie na każdym ćwiczeniu, albo na każdym. Pompa zacna, żeby nie przeklinać.
Wracamy jeść, ale jawline. Oh my god, my jawline. Jawline. Jeszcze jest, bo niedługo kurwa będę zalany na masie tak. Boże, ale jestem odklejony. Ale mam ładne zęby, co nie? Dobra, yy, wracam do domu. Bezpiecznie, bo jest ciemno. I widzimy się przy posiłku potreningowym. You! Dobra, ostatni posiłek szybko wam pokażę, bo biszkopt już tutaj się dobiera. Jak widzicie. Mamy tutaj w tym pojemniku sto pięćdziesiąt gramów ryżu jaśminowego, sto czterdzieści piersi, gramów piersi z kurczaka, biszkopta. W tym pojemniku pięćdziesiąt gramów suszonej żurawiny oraz dwadzieścia gramów orzechów z nerkowca. Okej, z tego oto miejsca kończę dzisiejszego vloga. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Instagrama dombekk podłoga. Zostawcie lajka, suba i komentarz. I do usłyszenia w następnym vlogu. Pozdrawiam. Pozdrawiam z biszkoptem.